Cześć widzowie, witam was w odcinku dzisiejszym. Zapomniałem, który to jest odcinek, ale to będzie chyba trzynasty odcinek już z serii Przygoda Minecraft. Na ostatnim odcinku skończyliśmy budowę, dzisiaj no, na innym odcinku się tym zajmiemy. Nie chcę już was zanudzać tym. Dzisiaj będziemy iść do tej drugiej wioski, którą zobaczyliśmy, jak podbijaliśmy kierunek. Subskrypcja, łapka w górę. Jak dobijemy tutaj y, cztery łapki w górę, to będę bardzo uszczęśliwiony. O, tu jest handlarz nawet. Mamy tutaj dużo, mamy tutaj jakieś zbiorowisko ludzi. Y, ogólnie y, może mnie lepiej słychać, bo mam mikrofon nowy. W sensie ten mikrofon już trochę dawno kupiłem, ale no nie nagrywałem przez ostatni czas. Yy, I dzisiaj nagrywam, bo... No nagrywam, bo tak, bo mi się nudzi. Yy, więc tak, lecimy sobie na górę. Yy, I jeśli się nie mylę, to muszę wziąć lunetę. Gdzie ja mam? Czy ja tutaj nie miałem lunety? Albo ja zapomniałem lunety z domku, no dobra. Zapomniałem, lunetę mam w skrzynce ogólnie. Bo, się, bo jej nie wyciągałem po podróży, bo y, się zabezpieczałem, że jakbym umarł, to zawsze luneta by była. Trochę słychać to. Y, trzcina oczywiście, bo trzcinę trzeba zebrać. Y, trzcina nam się przyda do zrobienia papieru i książek później. Y, bo książki nam się przydadzą do Enchanting Table. Tylko jeszcze by się nam lawa przydało. Dobra, wbijamy do domu, bo się noc zrobiła. Bierzemy lunetę. Mordo, to jest moje łóżko. Proszę mi wyjść z domu mojego. No i oczywiście lecimy. No nie blokuj mnie tu, Gieniek. Leć. Idź. A teraz ja biegnę sobie tam. Kto wie, może tam coś ciekawego znajdę. I no jak znajdziemy coś ciekawego, to nie ukrywam, że nie będzie fajnie.
Yy, na pewno yy, weźmiemy dużo rzeczy z tamtej wioski yy, do naszej wioski, bo po prostu w naszej, w mojej wiosce, yy, no po prostu sobie wezmę te rzeczy do mojej wioski, bo do tamtej pewnie będę zachodził, ale sobie wezmę, jak będą tam jakieś yy, snopki siana, to wezmę. Yy, bo snopki siana się przydadzą na chleb. Ja znajdę tą wioskę dzisiaj, zobaczę ją. O, widać ją. No tam sobie przybliżę, tam jest. Yy, dobra. Ojej, zacina się, zacina. Strasznie nie lubię, jak zacina mi na odcinku. Jeśli tak poza odcinkiem, to może mi zacinać. No to się wtedy aż tak nie złoszczę, ale jak mi na odcinku zacina, to no trochę jest słabo. Tak, to jest wioska. I to jest sto procent wioska. I tam są fajne rzeczy, coś czuję. A jak są fajne rzeczy, to ja się dobrze wtedy czuję w wiosce. Yy, dobra, mamy dziewiętnaście trzciny, to nam wystarczy. Ta wioska jest w ogóle tajemnicza, bo nie byłem tam. Yy, no. Lecimy dalej. Yy, jutro pewnie też się pojawi odcinek. I myślę, że jeszcze może w czwartek coś nagram, ale w czwartek już wtedy nie jestem pewien. Ale jutro chyba się na pewno pojawi, bo jutro... No jutro się pojawi. Jeśli nie zapomnę, to się pojawi. Yy, tu mamy jakiś cave'ik. Jest moje ulubione w wioskach, czyli snopki siana. Są snopki siana. Bierzemy wszystkie i robimy chleb. Robimy ze wszystkich snopków chleb. Znowu mi zacięło. Oj, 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 ścięło, ścięło. No i tam jest drugi jeszcze posterunek widać. No tu jest dużo snopków ogólnie. Trochę tego będziemy mieli. I to trochę dużo mówiąc, mam na myśli.
Są najważniejsze rzeczy, czyli snopki siana. Nawet jest tam wielbłąd, widziałem. Więc dobrze. Ogólnie to jest taka fajna wioska, oni tu mają fajnie. Zaraz jeszcze coś sprawdzę. Posprawdzam domki, no i to będzie na tyle chyba. Jak nic. Ten domek wygląda mi na ciekawy. No i mi tu wejść, nic nie masz. Czy w tych domkach nic nie będzie? Ale ścięło. A tu nic znowu. Tu coś? Też nic. Tu też nic. Co jest? Czemu tu nic nie ma? Na pewno będzie coś tutaj na górze. Coś czuję. Jest! O!